Jeżeli szukacie inspiracji, jak urządzić swoje mieszkanie w stylu mid-century, to naprawdę ten apartament prezydencki jest doskonały. Czerpcie. Co my tutaj mamy? No mamy bazę dosyć mocno industrialną. Do tego skórzane meble. One wróciły z impetem, już się nie kojarzą nam z latami osiemdziesiątymi, tylko rzeczywiście proste formy, wygoda, łatwość w utrzymaniu sprawiają, że są coraz częściej wybierane. Do tego dywan klasyczny, tkany ręcznie, z bardzo klasycznym wzorem, który ma swoje odzwierciedlenie na suficie. Tutaj znowu freski nawiązujące do gotyku. Wiecie, że takie freski nawet obsługa ma tutaj na mankietach. Ale co jest najważniejsze w tym apartamencie? Widok. Tada, proszę bardzo, katedra tysiącletnia. Wyobraźcie sobie, że architekci wybierali miejsce, gdzie mają być najlepsze apartamenty za pomocą drona. Budynku jeszcze nie było, dron sobie latał i w tym miejscu, gdzie rzeczywiście ten widok był najlepszy, umieszczono właśnie apartament prezydencki. No i to jest no niecodzienne. Nie zawsze ma się historię na wyciągnięcie ręki. Jeżeli kupiliście sobie apartament, który ma mnóstwo okien i na początku był zachwyt, bo był pusty, a potem zaczęło się urządzanie i nagle Jezus Maria, nie mamy żadnych ścian, mamy same okna, jak to zrobić, to pamiętajcie, że zawsze można zastosować patenty, takie na przykład jak telewizor na nodze. Nie trzeba było tutaj robić żadnej zabudowy pod telewizor, pod całą resztę, taką nogę się kupuje gotową i naprawdę on wtedy nie przeszkadza. Takie patenty można znaleźć w apartamentach hotelowych. Można też znaleźć sztukę oraz potwierdzenie tego, że podróże w czasie i podróżnicy w czasie istnieją. Odwróćcie się tam, proszę bardzo. Na ścianie kolejna hmm, sztuka z Muzeum Narodowego Wrocławskiego i to nie jest Robert De Niro, tylko Johann Vogt. Słuchajcie, to jest apartament, który został podzielony w bardzo specyficzny sposób, bo ściany nie są pełne. Widzicie, ta ściana, na której jest kanapa, ona nas przedziela od tam, da, dam, da, dam. No, czegoś, co jest trochę jadalnią, a trochę kuchnią. Ja jestem zachwycona tą prostą formą. I wyobraźcie sobie, że to jest aneks kuchenny i zamiast kafelków mamy tutaj takie lustro, w którym odbijają nam się przepiękne widoki zza tamtego okna i wygląda to naprawdę świetnie i wystarczy ustawić tutaj dwa wazoniki z kwieciem i naprawdę jest cudownie. Na tym polega minimalizm. Mamy tutaj też dużo klasyków designu. Zobaczcie na krzesła. A to wszystko przy przepięknej drewnianej podłodze, przy betonowych ścianach i czarnej zabudowie.